No chodź tu bliżej do mnie.
Po co do ciebie mam bliżej podchodzić? Po co? Po co?
Weź mu
Po co? I tak się zaraz będę oddalał. A to się nagrywało? Tak. O, patologia intur. Cześć, drodzy widzowie, dziś nagramy test zgodności i sprawdzę, jaki jestem zgodny z Moniką.
Ale będzie zadyma.
Będzie zadyma, to jest raz. Dwa, drodzy widzowie, pytania ukradliśmy od Japczana i od Nitra, bo ja i Kuba jesteśmy leniwymi chujami i poszliśmy na łatwiznę, ale mam nadzieję, że będzie wam odcinek podobał, więc zostaw lajka i wbijaj na OneNightCasino bez turniej klubowy. Oczywiście Armia IsAmU jest dużo lepsza od klubu Moniki, Zarobasów, Cieniasów, także no ja jestem szósty, ona jest dziewiętnasty, także widać, kto jest kurwa king.
Dzisiaj wszystko może zmienić.
O, zaraz się zmieni, jak do Gdańska pojedziesz po tym.
No.
Stop! Cokolwiek robisz, przestań i weź głęboki oddech. Nie marnuj swojego życia, to czas, aby wprowadzić pewne zmiany. Czy pokonałeś już władcę demonów? Zmiażdżyłeś lodowego golema? A co z walką na arenie z milionami prawdziwych graczy? No cóż, czas, aby wziąć się w garść, bo to czas na rajd. Wypróbuj miliony kombinacji czempionów i opanuj niezliczone taktyki walcząc z bossami, podejmując runy, bitwy i mecze na arenie, gdzie możesz zmierzyć się z drużynami innych użytkowników. Setki przedmiotów do wyposażenia oraz sześćset czempionów o unikalnych umiejętnościach pomoże Ci zbudować własną drużynę oraz rozwinąć ją na swój własny rajdowy sposób. Użyj mojego linku poniżej, aby pobrać rajd na telefon lub komputer. W tym miesiącu rajd wydał właśnie nową aktualizację, niesamowitą Doom Tower. Teraz możesz zmierzyć się z dwoma ogromnymi bossami, Astranyx i Bumel. Wraz z nowym balansem wrogów na piętrach wieży, nowymi sekretnymi pokojami do odkrycia, a co najważniejsze, nowymi zestawami artefaktów do wygrania. Jeśli to nie wystarczy, cały miesiąc jest wypełniony niesamowitymi wydarzeniami i turniejami. W tym jednym bardzo specjalnym wydarzeniem z zupełnie nową funkcją Super Raidami. Super Rajdy pozwalają podwoić nagrody za trafienie do lochu i znacznie przyspieszyć postęp. Jest to super opcja dla nowych graczy, więc to idealny moment, aby rozpocząć grę. Nowy gracz przez następne trzydzieści dni otrzyma epickiego czampiona honoru, dwieście tysięcy srebra, jeden refill energii, jeden boost expa, a także Ancient Shard, czyli specjalny odłamek, który pozwoli przywołać wam kolejnego bohatera. Prezenty na was czekają, więc skorzystajcie z okazji już teraz. Link w opisie, Q R kod na ekranie.
Gotowi na pierwsze pytanie?
Ani trochę go nie chcemy usłyszeć, bo wiem, że...
Skala jest od jeden do dziesięciu.
I zawsze od jeden do dziesięciu trzeba odpowiedzieć, tak?
I... Tak.
Dobra.
Pierwsze pytanie. Na ile oceniasz atrakcyjność swojej drugiej połówki?
Mam być szczera?
Ty mówisz trzy, cztery i my mówimy.
No, trzy, cztery.
osiem.
Siedem. A co ja, a co mi brakuje?
Mózgu. Nie, ja wiem, czego brakuje. Ja bym chciał, żeby Monika była niższa o cztery centymetry. Bo jestem pierdolonym karłem.
Ja myślę, że...
<laughs> I, i...
No to, to, to jest twoja wina.
Jak?
Jesteś wysoki i masz rudą brodę.
Moja?
No.
Mo- moja wina? Że mam starych niskich?
Hmm?
Nie jest moja wina, to jest wina genia.
Ja też mam niskich starych, ty.
No właśnie, a listowy? Że ja siedem? No mam duży nos, kurwa, już jestem stary, także mój troszeczkę z dyszki spadło. <laughs> Więc ja jestem, jestem w stanie się zgodzić.
Dobra, pytanie numer dwa. Na ile oceniasz sprawność fizyczną swojej drugiej połówki?
Sprawność fizyczną, ale chodzi o łóżkową czy ogólną?
Sprawność fizyczną to jeszcze nie chodzi o łóżkową, to chodzi o bieganie, podnoszenie ciężarów. Ogólnie sprawność fizyczną.
Dobra, dobra.
No, wszyscy znają.
Ale aktualnie?
Wszyscy znają.
Ogólnie, no.
A ogólnie?
A gotowi?
Znaczy no, na trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Siedem.
Trzy. Umie wózek pchać, <laughs> umie iść na spacer, ale tak, żeby... I umie wnieść zakupy, bo nosi. Ale tak, żeby Monikę widział, żeby coś robił. Nie, cztery. Bo łapie szybciej niż Leonidas Box.
Ale ty jaką dałeś mu?
Siedem.
A czemu siedem?
Sześć, siedem bym powiedziała.
A sześć? Czemu sześć, kurwa? Ja ci, ja ci zawyżyłem!
Nie, no bo... Nie, no bo jak miałeś, jak walczyłeś, to miałeś, uważam, że miałeś siedem.
Co? Ale on się Oli nauczył w trzydzieści sekund.
Ja wyglądałem... No...
Co się nauczył?
Oli. Trika na dysku.
Ja normalnie wsiadam na deskę i podskoczyłem, gdzie Majszy się rok tego uczył, to ja robię to tak. Ja jestem, ja, ja mega jestem kumaty.
Nie, bo się nogi połamiesz, bo musiała cię pchać. Nie.
Co tam mi tam jakiegoś dziada robi? Gdańsk, Gdańsk ile stąd jest?
Następne pytanie.
Pożyczę ci na kurwa pociąg.
Na ile oceniasz odpowiedzialność swojej drugiej połówki? Bycie odpowiedzialnym.
Mhm. Na trzy cztery, tak?
Poczekaj. Odpowiedzialny, być odpowiedzialnym, ty.
Zastanów się i na trzy cztery.
Trzy, cztery.
Pięć.
dziesięć.
Pięć, dziesięć?
Pięć.
No nie, no jest w chuj odpowiedzialna. Ja jestem idiotą. To ja się muszę, ja się tak się dziwię, że dała mi pięć. Ja jestem...
Pięć, no.
Jestem jełopem, to tu się muszę zgodzić. No nie jestem taki za odpowiedzialny, taki...
Znaczy ja mam coś takiego, że ja oceniam yy, w taki sposób, że i czasami ma takie przebłyski, a czasami jest po prostu totalnym debilem, nie? Takim, że czasami potrafi naprawdę mnie zaskoczyć, a czasami po prostu potrafi wprowadzić mnie w taką dolinę, że po prostu...
Jestem. Jak chcę podymać, to się staram. <laughs> Kurwa, proste, widzowie.
No.
Kuba by mi dał z dwójkę, bo on musi za mnie wszystko <laughs> robić.
Trzech.
Znaczy wiesz, ja względem pracy też się nie wtrącam się, nie? Ale mówię o względem...
Względem pracy, gdyby nie Kuba, to odcinki by się pojawiały raz w miesiącu, <laughs> kurwa.
No domyślam się, bo... Domyślam się.
I to jeszcze z ręki nagrywane.
Wszyscy na...
Ja tak, na hejtrum do mnie piszą o siedemnastej bądź, dziewiętnasta dwadzieścia osiem ja wchodzę do, do tego.
Z Bydgoszczy wyjeżdżam.
Z Bydgoszczy wyjeżdżam, kurwa, bo dresy kupowałem.
Dobra, następne pytanie. Na ile oceniasz umiejętności seksualne partnera?
No. Zastanów się. Ja wiem.
No to trzy, cztery.
Siedem.
Osiem. Co? Powiedziałaś?
Z facetem jest jak...
Ja się po godzinę potrafię rąbać. Inni się schlapią, jak złapią za cycek.
Słuchaj! Słuchaj!
Ale, ja, ale jak siedem? Ja tak. Zawsze chcę, żeby partnerka doszła. Ja lubię e, dobrze wyrąbać, ale lubię też delikatnie wyrąbać. Ja lubię rąbać ogólnie. E, ja nawet ci czasami dam coś zrobić, kurwa, że ty, że nie ja dominuję, tylko...
Dzięki, kurwa, łaskawy panie!
O, no kurwa! Ile ja ci dałem? Ile ja dałem? Osiem? No toż kurwa sześć.
Osiem, siedem.
Sześć. Za to...
Jak się zmienia w szybko zdanie, nie?
Nie, nie zmieniam, tylko chciałem być miły, a... a...
Ale nie, to ma być szczere, a nie miłe.
Ja bym ci... No to, no to kurwa sześć za cycki. Czego nie mogę robić? Czego nie mogę robić? Jestem takim cycofobem, kurwa, ja lubię cyce. I ona mi nie każe robić tego, co ja lubię najbardziej. Ja bym, kurwa, cały dzień bym mógł cycki!
No dobrze, ale jakby... Ale jak...
Co kurwa, dzisiaj było źle? Jestem tak wkurwiony, stary.
Ale ja nie mówię, że było źle, czy ja ani ja nie, ja nie...
Ale jaka siódemka? To jest kurwa dziesiątką wtedy, jak ja się tak staram. Siódemka dla mnie to jest pukanie kurwa w maluchu pod dyskoteką.
A może ja dałam tylko po to, żebyś się bardziej się postarał.
Ale co? Żeś zemdlała, kurwa? To ja będę chlapał w trzydzieści sekund. Chlo, wyci- w, robię tak. I już masz. Masz, kurwa, po seksie, kurwa. Se kurwa kup.
Na ile oceniasz umiejętności kulinarne swojej drugiej połówki?
O kurde. No już mogę mówić? Ja już mam odpowiedź.
Ty liczysz jeszcze, czy masz?
Nie, nie wiem, co powiedzieć za to, co ona odjebała przed chwilą.
A czy się, nie wiem jak...
Szczere odpowiedzi, macie nie być mili. Ma...
No dobra, ale jak mam ocenić?
Dobra.
Ale bo generalnie Szymon robi tylko i wyłącznie jedną potrawę. To mam tylko...
No to jeden.
O, no to jest.
Co jeden?
No jak jedną potrawę robisz, to jeden.
Znaczy ona jest ogólnie na dziesięć, ale to jest tylko jedna potrawa raz w roku, więc... <laughs> Jak ją to...
A jaka potrawa?
No jajecznica.
No kurwa.
Potrawa.
Jak nie?
Jajecznica to jest kurwa...
Jajka, czapy.
Nie.
Przekąska.
No, bez kitu.
No nawet dania nie robisz, to zero.
No to dobra, no to jak ty jeden, jak ty jeden, jak ty jeden, to ja sześć.
Chciałeś, nawet tego nie daje. Czemu sześć?
No bo kurwa za ciebie Thermomix za sześć koła wszystko robi.
Ale przez dwa lata, kiedy miałam, nie miałam...
Ale już nie robi, już nie robi, czyli biorąc ogół, to jest sześć. Tak to było osiem, tak jest sześć.
Kij, że wszystko robię z głowy, tylko tyle, co daję na parze, bo po prostu nie da się nas zrobić. No ale no, tak. Nie, ja nic nie mówię. No bo jak gdybyś czasami chociaż raz w roku zszedł do kuchni, nie, nie po to, żeby napierdolić.
Ile się kurwa o Karpatkę pro... Ile się o Karpatkę prosiłem? Mów mi, co mam, co mam zjeść, to co chcesz zjeść, to ci zrobię. Ja mówię, kurwa, Karpatkę bym se zjadł. Miesiąc czekałem.
No, chcesz, ale dobra, chcesz karpatkę, a potem mówisz mi, nie, nie dawaj mi słodyczy, nie kupuj mi słodkich na, napoi, bo kurwa jestem gruby.
Miesiąc! Ale Karpatka miała...
A karpatka to jest kurwa wylęgarnia cukru, to tak jakbyś poszedł kurwa do cukrowni.
Ksylitol tam dajesz.
Wypij sobie kawę z ksylitolem. Wiesz co będziesz miał?
Sraczkę.
Rewolucję.
Ale ja mam zawsze sraczkę. Ja się napiję, kurwa, tej herbaty i mam sraczkę. Ja mam sraczkę po wszystkim.
Dobrze.
Następne pytanie.
Nie wiem, czy chcę.
Na ile oceniasz umiejętności towarzyskie slash rozrywkowość, jeśli chodzi o imprezy swojego partnera?
O kurde.
O skali jeden do dziesięciu.
No.
No tak.
Już.
Ale jak już idę, jak już, jak już muszę iść.
A jak już musisz iść.
Nie, nie, że ja, bo, bo ogólnie, drodzy widzowie, zanim to powiesz, ja i Kuba mamy taką wielką książkę wymówek.
Tak.
On ma trochę większą niż ja, ale ja od niego biorę niektóre rzeczy i się wymieniamy. Jak kartkami w podstawówce.
Tylko Kubę da się jeszcze namówić, a ciebie nie.
Kurwa, nie wiem. Streamera, kurwa, nam mówisz?
Kuba się da namówić.
Nie, już nie.
Widzę przecież po, po nich niż po tym, bo widzę bardziej.
O, byłem w kasynie ostatnio?
Bez ciebie?
Ale nawet to chyba każdy by poszedł.
No dobra, to tak idziemy na imprezę. To jak już jestem na imprezie.
Zależy, czy pijesz, czy nie.
O.
Bo jak pije, to jest człowiek impreza. On dyskoteka. On nawet tańczy z emerytami.
A jak nie piję?
A pamiętasz Sylwester? Co się z tobą działo?
Co, co robiliśmy w Sylwestra?
Jak z klakierem wracałeś do chaty?
Zapasy były robione i boks.
No, no.
Ale po koleżeńsku.
No.
I to źle?
To jakbym gadała z kanapą, nie?
O pierdolę. No, od jeden do dziesięciu.
No ale, ale jak, ale jak nie, nie pijesz, to minus pięćdziesiąt pięć, nie? Ogólnie. A jak pijesz, to jest okej.
W kasynie nie piłem.
osiem. osiem daję jak pijesz, a jak nie pijesz, daję zero.
Trzy. Trzy.
No dobra.
I to tylko za to, że dobrze wyglądasz. A z, za, za, jeśli chodzi o gadanie i, i bawienie się, minus siedem.
Dlaczego?
Bo ty nic nie robisz wtedy.
No bo co mam robić?
No właśnie.
No jak no z facetem się iść na imprezę i się dobrze baw ty. Tu nie mogę, bo tu facet, tutaj nie, bo będzie patrzył mi na dupę, tu nie, bo, bo tak nie wolno, a tu nie, bo będę zazdrosny. No i weź kurwa się baw.
Ja kurwa garba dostaję z powrotem.
No to kurwa siedzę i nic nie robię, no bo co mam robić?
Na chuj, na chuj mnie Wojtek prost, Andrzej prostuje, jak ty mi kurwa garba przyprawiasz teraz.
Na ile oceniasz inteligencję swojej drugiej połówki i nie chodzi tu o wiedzę?
To już zapiszczało.
No, zapiszczało. Odpowiedz dobrze, bo...
Ogólną inteligencję.
Na trzy, cztery.
Osiem.
Sześć.
Osiem, dziewięć nawet bym dała.
Kurwa, czemu że?
Dziewięć, czy sześć?
Osiem, dziewięć.
A ja czemu sześć?
To nie chodzi o informację, czyli o wiedzę, tylko o inteligencję.
Aha.
Taką...
Taką, że szybko łapie.
No na przykład, no.
To w chuj szybko łapie.
Ogólnie, że nie musi się dopytywać o nic, tylko wiedzieć.
No nie, to dziesięć. To dziesięć daj.
No to ja siedem. Jak już, jak raz się wytłumaczy, to już ogarnia.
Mhm.
Dlatego jej nie biję pasem.
Gadać tego siniaka, co tu mam?
A, to jest od klapsa nietrafionego, kurwa. Nie można kla...
Ale tu mam, tu mam tyłek, a tu mam nogę.
Oj tam, oj tam. Pierdolisz.
Na ile oceniasz gotowość do poświęceń swojej drugiej połówki?
Ty wiesz?
Mhm.
Na trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dziesięć. A Monika w minutę wstaje ubrana, już jej nie ma. Nara. Będzie na zasadzie, tracimy YouTube na przykład, jutro nie mam YouTube'a, to ja jestem w stanie iść kurwa złom zbierać, żeby było siano.
Mhm.
O, właśnie.
Nie, no to dziesięć, to dziesięć wtedy.
No, to jestem... To jeśli chodzi o to, bo jeśli chodzi o wyjazdy, no to ja, no, ja ogólnie nie lubię wyjeżdżać, więc to ciężko wychodzi. Jeśli chodzi o same poświęcenie.
Nie, bo ty masz coś takiego, że jak my wyjeżdżamy, to ty jesteś nastawiony zawsze na nie, ci się nie chce, a jak jesteś tam, to już mówisz, ale to jest zajebiście.
No ale tak jest, wszędzie dobrze, ale u mnie, mi w domu najlepiej. Jestem domatorem.
Gdzie, gdzie ja ci mówię, że ja i tak ci, znaczy mówię ci, ja i tak zawsze ci dupę włożę, nie?
Nie trzeba. Od tego jesteś, po to masz auto. Po to dałeś prawko. Dbaj o mnie.
Na ile oceniasz umiejętność w prowadzeniu pojazdu z drugiej, drugiej połówki?
Ja wiem.
Prowadzenie pojazdu.
Mhm.
Na trzy, cztery.
Trzy, cztery, dziesięć.
Cztery.
osiem.
Dlaczego osiem?
Bo pamiętam, jak ci pierwszy raz dałem Mustanga i się bardzo bałem, a ty zapierdalałaś e, przepisowo sto czterdzieści.
No i nie widzę dalej nic z tym złego.
Ale ty masz takie dziwne zbiegi okoliczności nagle. Tu ktoś rychnie autko. No bo masz. Mi jeszcze, mnie, mnie oprócz tego, że mnie klu...
Ale jaki ja mam wpływ na to, jak jadę autostradą, na przykład zrobili drogę i jest pełno kamyczków. Jadę pomimo tego, że jadę wolno, bo na przykład...
Ale mi chodzi nie o to, nie o to.
No to o co ci chodzi?
O to, że gdzieś postawisz auto, tak mówisz, bo ja tego nie weryfikuję, i nagle taka rysa.
No ale sam fakt, Szymon, na logikę. Nawet jak miałabym, ale zobacz, ale nawet jakbym miała uderzyć w słupek, to dlaczego bok nie jest przerysowany, tylko to jakby...
Odpala się.
Ale zobacz, pójdź kiedyś na zakupy i zobacz, jaka jest wysokość wózka. Ja z przodu...
Ale ja ci nic nie mówię, to jest tylko rzecz materialna, ale jeśli... Cho...
Ale się śmiejesz, ja wiem już, o co ci chodzi. Ja już wiem, kurwa, o co mu chodzi.
A... Ale ja, ja nigdy nie miałem ani wypadku, ani nie, przerys- ani nie przerysowałem auta.
No i super.
Nie no, ja dobrze jeżdżę. Ja wpadnę w poślizg, to wiem co zrobić, nie licząc akcji co z kierunkowskazem, bo wtedy byłem zesrany.
Już ci tłumaczę, już ci tłumaczę dlaczego, bo on...
Ale to jest przez bąbla, bo podkręcał.
Ale jak on ma mieć wypadki na drodze, jakieś coś na drodze, jak on kurwa w ogóle z domu nie wyjeżdża? A ja jestem cały czas gdzieś. Ja dziennie robię co najmniej z pięćdziesiąt kilometrów, co najmniej.
A ja robię...
Widziałeś przebieg w X trójce?
No ale jeździł kiedyś na eventy, to dużo prowadził.
Bardzo dużo prowadziłem. Ja nie, ja nie jestem wypadkowy. Ty, jak na, inaczej, jak na kobietę to siedem, to jest jakby dostała piętnaście. Tak szczerze. Mi się wydaje, jak na, na kobietę... Umie hamować tak, że nie robisz tak. To jest dobre, bo mało, mało osób umie normalnie hamować.
Ty tak robisz.
Nawet znajomych mam, że jak z nimi wracałem z obiadu, to myślę, że się zżygam. Jechałem i, i, i kurwa podskakiwało. No nie, Monika, nie, no umie, umie, umie więcej wyczuć odległość, umie jechać szybko, umie jechać z głową. Ale masz jakieś takie dziwne czasami zdarzenia losowe, których ja nie mam. A jeżdżę w te za...
Na przykład ja nienawidzę, ja nienawidzę z tobą jeździć, bo ty mnie tak, nie wiem, to mnie irytuje strasznie, jak on mi zwraca uwagę o takie byle gówna.
No ja jadę z boku człowieku jak mój stary.
Mnie to męczy.
Tam siedem lat temu policja stała.
No.
<laughs> O co chodzi?
No a weź, weź coś takiego, słuchaj. Ja się normalnie stresuję, jak ja z Szymonem jadę.
siedem to jest dużo. Nie sap, sie,
Ja się stresuję, normalnie, ja nie wiem, czy mam jechać, czy nie. On mówi w prawo skręć, a potem...
siedem to jest dużo. A, to jest chuj, jest odpalone człowieku. Polej wodą, kurwa.
Ale wiesz, ale on mówi skręć w prawo, on jebie kierunki prawy, prawy z lewym i on mówi, dlaczego ty skręciłaś w lewo, jak mówiłem, że masz...
Weź łyka, weź łyka herbaty. Oho, oho. O Jezu, mi się pojebało raz, dwa razy może.
Raz, no.
Lewy z prawy mi się po, po, pojebało, jak jej coś kazałem skręcić. I do dzisiaj będzie, do końca życia będę miał wypominane.
No. Tak. Tak, bo ty mówisz, że baby mają z tym problem, a nie mają. Nie wszystkie. Ja mam na przykład problemy z zielony, niebieski.
Kurwa, zaraz, zaraz weźmiemy kamerę i pójdziemy dookoła X M trzy, kurwa, ograć.
Dobrze.
Wszędzie są jakieś, kurwa, ślady. Ale
Dobrze.
Nie obrażaj się!
Ja się nie obrażam.
<laughs> Coś czuję, że następnym dostanę jedynkę, kurwa, albo zero.
Coś podoliwić.
Podoliwić. To, tu chcesz coś, kurwa, podoliwiać?
No. A czemu nie?
Widzisz ten wzrok? To już jest, ja, ja dzisiaj nie jem. Dzisiaj...
Zakończ te kurwa nagrywaniem, go zajebę.
Wystarczy. Wystarczy.
Nie, wystarczy. Starczy, to się strzały wyciąga. Udało ci się, że nie jedziesz do Gdańska. Cieszysz się? Drodzy widzowie, zostawcie lajka.
Mam nadzieję, że więcej dziewczyn się wypowie w komentarzu niż facetów. Bo baby mnie zrozumieją.
No nie, bo ja mam... Ale ja mam dziewięćdziesiąt siedem...
Nawet Dominika taka by mnie zrozumiała, już by siedziała z nami.
Ja, nie, dziewięćdziesiąt cztery procent facetów mam, także... Koleżanek sobie tu nie znajdziesz. Nikt nie będzie cię propsował. Pamiętajcie, Team IsAmU w komentarzu i wbijajcie na OneNightCasino. A ty jednak idź się pakuj, dziewczyno. Nie, zostań. Lubię ją. Najlepsza, jaką miałem.